Dzień doberek, dzień doberek. Tydzień paczek, przesyłek. Trzeba wybrać się na spacerek. Takie ryny sobie teraz klecę i do paczkomatu lecę. Kolejna przesyłka w tym tygodniu. Oczywiście wszystko dla moich Zosiek, bo nie dla mnie. I za niedługo zobaczycie, co to takiego. No i jesteśmy. Otwieramy skrzynkę zdalnie. Wybieramy bramkę numer. I jest. Nie wiem, ile to będzie ważyć. Już to wyciągamy. Spoko. No i dobra. No i wleciała przesyłeczka kolejna. Każda taka przesyłeczka to jak prezent świąteczny od Mikołaja. Otwieramy i patrzymy, co to jest. No, zobaczymy, jak to zapakowane. Niektórzy potrafią się nieźle sprężyć, albo nie, postarać bardziej. Niektórzy potrafią się bardziej lub mniej postarać, żeby utrudnić rozpakowywanie, ale tu widzę, że jest super. Przesyłka w ogóle jest od pasieki hodowlanej Polski Miodek. Tu mamy wizytóweczkę. Tak, instrukcja obsługi. To na bok. Co my tu mamy? Popatrzcie. 3, 4, 5, 6, 7, 5, 10, 14. 14 odmian wierzby. Są to sztobry.
z których zrobię sadzonki. Nie będę tego wsadzał do gruntu. Najpierw zadołuję to w skrzynki, piasek, ziemia i niech puści korzenie. Potem najwyżej to rozsadzę do doniczek. A jakby się ktoś zastanawiał, czy starczy mi doniczek, to chyba jednak starczy. A jakby był ktoś zainteresowany, to za jakąś kawę dogadamy się. Super, bardzo mało wierzb mamy tutaj w okolicy. Jest naprawdę kilka sztuk, może kilkanaście, jakby dobrze poszukać. A tu są odmiany późne, wczesne. No jest ich 14. Nie są opisane, a już miałem szykować etykietki. Ale i tak je sobie spróbuję jakoś podzielić. No dobra. Idę przygotować skrzynki. No i dobra, chyba wszystko gotowe. Jest ziemia, jest piasek, jest piaseczek. Troszkę sobie namieszam takiej ziemi i będę zasypywał skrzynki na gotowo. Skrzynki, jak widać, balkonówki stare. Cóż więcej potrzeba. Przynajmniej dostaną drugie życie.
Ziemia troszkę zamarznięta, bo dzisiaj było gdzieś koło minus 3 stopni. Piasek też chwycił lekko. Ale to nie są zbyt duże mrozy, żeby się nie dało kopać. W ciągu dnia przychodzi odwilż i wszystko puszcza. Nie daje rady przemarznąć na większą głębokość. Dobra, ja sobie szykuję. Wam przyspieszam tempo, żeby wam to szybciej zleciało. W międzyczasie jeszcze zadzwonię sobie do kolegi. No, to do pracy.
No i dobra, no i zrobione. Przenoszę na tymczasowe miejsce do momentu ukorzenienia się, a potem to pójdzie w doniczki. Super. No i dobra, podleję to jeszcze kilka razy, niech dobrze nasiąknie ziemia z piaskiem. Zadbam tylko o to, żeby miało wilgoć, ma słoneczko. Mógłbym to posadzić bezpośrednio do ziemi, ale miejsce, dla którego przeznaczone są te wierzby, na razie no, jest zbyt dzikie. Mogłyby sobie tam nie poradzić lub zginąć w trawie. Jest tam dość wysoka trawa, wysokości po pas, po pachy. Też jest inna miara, na półtorej Romana. Grubo. Także wolę je sobie podhodować, przesadzić do doniczek i niech będą troszkę większe i trafią na swoje miejsce docelowe i poradzą sobie o wiele lepiej. Z doniczki już wysadzone, nie będą miały uszkadzanych korzeni, chociaż wierzba to powinna dużo przeżyć, przetrwać. Jeżeli chodzi o przesadzenie, raczej powinna się korzenić fajnie. Ale jak to będzie dobrze przekorzenione w doniczce, to może to sadzić nawet środkiem lata, środkiem zimy, kiedy tylko da się wykopać dołek, korzeń jest nieuszkodzony, także nie ma wtedy na to terminu. Wiadomo, że w tym roku nic z tego nie będzie, chociaż tam trochę kotków jest, ale to pewnie są te odmiany wcześniejsze, bo są właśnie różne. W sumie 140 sztobrów, plus minus 2, 3, jak tam gdzieś zauważyłem, było więcej, o jedną sztukę. W niektórych partiach 14 odmian, Będzie ciekawie. Różnorodność wprowadzę tutaj na naszym terenie, bo dzicz i topola i nie wiadomo co jeszcze tu panuje. Także wydaje mi się, że coś z tego ładnego będzie. Wiadomo, że wszystkich 140 nie wysadzę w to jedno miejsce, ale będę kombinował. Najwyżej będę handlował. No i tyle. To na dzisiaj tyle. Na razie. No hej. A jednak postanowiłem, póki szpadel jeszcze był rozgrzany, posadzić lipę, która mi została z zeszłego roku. Taka zaległa robota.